Dzień Pobiedy. Tak jest napisane na tej bluzeczce. Trump ogłosił dzień dzisiejszy dniem zwycięstwa, 8 maja. Ja akurat chyba jeszcze w ogóle nie wydrukowano w Ameryce odpowiednich amerykańskich bluzeczek, więc mam bluzeczkę rosyjską, z tym, że no, oczywiście wiem, Rosjanie obchodzą ten dzień zwycięstwa dopiero jutro, tam jutro się pojawi trochę cudzoziemców. Niestety, wbrew moim nadziejom, nie będzie na defiladzie zwycięstwa na Placu Czerwonym prezydenta Trumpa, no ale będzie obchodził ten dzień już dzisiaj w Ameryce. Dzień Pobiedy, dzień zwycięstwa. Marcin Masny się kłania. 8 maja, to jest też świętego Stanisława. Nie wszyscy Stanisławowie na świecie obchodzą dzisiaj imieniny, ale tym, którzy obchodzą, życzę szczęścia. I teraz do rzeczy, czyli do Raskolnikowa. No skoro po rosyjsku, to po rosyjsku. Kiedyś Dostojewski, autor Zbrodni i kary, był bardzo czytany w Polsce. Ja niestety nie doczytałem nigdy do końca tego dzieła. Dostojewski jest jednym z tych XIX, jeszcze XX-wiecznych pisarzy, którzy pisali dla wierszówki, to pisali powieści w odcinkach do gazety. Tam się to sprzedawało i za to brali pieniądze Sienkiewicz, Konrad i wielu innych. No więc pisali często tak rozwlekle, bo skoro no, nie zarzyna się, prawda, tej no, kury, która przynosi jakiekolwiek złote, czy nie do końca złote jajka. <clears throat> Dlatego nie doczytałem, przyznaję się szczerze, jestem niedouczony, nie znam całej Zbrodni i kary, no ale ktoś może przeczytał i ta lektura mu zaszkodziła. <clears throat> Powie, że można zabijać starsze od siebie kobiety siekierami. Wiosną 2022 roku w takim amoku antyrosyjskim ówczesny wicepremier <clears throat> i chyba też nie chyba nie wiem, czy wiceprezes PiSu, czy nie, profesor Gliński, ten rozdawca pieniędzy, który tam pilnował, żeby nie było żadnej prawicy nie pod kontrolą PiSu, tenże Gliński powiedział, ale nie czas teraz na czytanie Czechowa i Dostojewskiego, czy na oglądanie sztuk rosyjskich w teatrze. No nie czas teraz, prawda, bo trzeba wykluczyć tę literaturę, tę tradycję z polskiej przestrzeni.
I miał rację, no zakazać Dostojewskiego, bo to lektura zbrodni i kary właśnie pcha młodych obywateli polskich, no czy Polaków, to się okaże, ale obywateli polskich pcha do mordowania starszych kobiet siekierami. Jak to w wersji brzmiało Andrzeja Garczarka, Raskolnikow wziął siekierę i zamyślił się głęboko. Księżyc łypnął spoza chmury jak lichwiarki żółte oko. Tę lichwiarkę zamordował bohater zbrodni i kary. Robert Winnicki, były polityk i myślę, że przyszły polityk, na razie na stand-by'u, żyje jakoś sobie, ma fundację, prawda, słynną fundację zresztą dość, więc po coś tę fundację ma, myślę, że ma za co żyć. Robert Winnicki, przyszły polityk, na podstawie doniesień medialnych zaraz po informacji, co się wydarzyło wczoraj, bez żadnej nowej wiedzy, już skazał sprawcę na karę śmierci. Przypomniał o konieczności jej przywrócenia. W jego ślady poszedł Janusz Korwin-Mikke, prezes bliskiej mi partii, a za nim powtórzył jego wołanie Grzegorz Braun, nasz kandydat na prezydenta. No tutaj nie będę w chórze razem z nimi, bo boję się, że Robert Winnicki, a może inni też, mają w głowie nawet uzasadnienie wyroku śmierci na sprawcę tej zbrodni. Oczywiście jest oczywiste, podobno, znaczy oczywiste, no, wiemy to z doniesień medialnych, że go pochwycono, że go widziano wcześniej, że wiadomo, kto to jest. No, proces będzie dość pewnie prosty. No ale <clears throat> niepokoi mnie trochę, że ta właśnie polska prawica, zaznaczam, że to nie jest prawica, bo prawicy nawet nie może być w obecnej naszej postcywilizacji. Nie ma miejsca dla prawicy, tak? Tutaj są najwyżej rekonstruktorzy elementów prawicy, tak jak sobie ją wyobrażają, bo prawicowców nie ma. Takie zabójstwo ponoć, takie zabójstwo właśnie, nie inne, tylko takie zabójstwo ponoć przypomina o konieczności kary śmierci. Czyli zabójstwo furiackie, głośne, widowiskowe, takie wyraźnie krwawe, takie, że krew widać po prostu, no to ono przypomina o konieczności kary śmierci. No a po cichu zamordowana i poćwiartowana, wsadzona do jakiejś walizy ofiara z Ustki, którą odkryto kilkanaście godzin później, No, oczywiście na pewno ofiara Ukraińca albo Murzyna, no bo to są u nas mordercy ponoć, zdaniem prawicy, której nie ma. Czy ta ofiara nie woła o karę śmierci? Ano niekoniecznie tak woła, bo jest mniej widowiskowa, nie daje tej okazji, żeby upomnieć się o przywrócenie kary śmierci. Mamy już swego rodzaju lincz. Oczywiście no, zwykle lincze właśnie polegały na tym, że tłum wiedział, kto popełnił zbrodnię i nie czekał na sędziego, tylko dokonywał samosądu, czy właśnie nawet nie samosądu, tylko bez wyroku dokonywał egzekucji sprawcy lub ewentualnie jednak domniemanego sprawcy. Problem obecny polega na tym, że sprawca, no najprawdopodobniej okaże się, że sprawstwo nie ulega wątpliwości, no ale jednak no, nie mamy kary śmierci, ale mamy wysokie kary więzienia. Tylko że te kary są różnicowane w zależności od okoliczności. No i tutaj komentatorzy, którzy już przypomnieli sobie o karze śmierci, nie przypomnieli sobie, że sąd, gdybyśmy mieli dobre sądy, no mamy złe sądy, oczywiście mamy złe sądy, no ale samosądy być może są jeszcze gorsze od złych sądów. Komentatorzy, którzy przypominają o powrocie do kary śmierci, nie przypominają zarazem, że nawet w czasach, kiedy była kara śmierci w kodeksach i była wykonywana, to jednak nie zawsze nawet za zabójstwo ją wykonywano i niekoniecznie wykonywano ją za, czy też skazywano na nią za zabójstwo akurat takie widowiskowe. Czasami właśnie za zabójstwo niewidowiskowe. No, ktoś sprytny, ktoś, kto umie mordować bez śladu, wreszcie udało się wykryć go, tego mordercę. Może właśnie on dostać karę czapy, a niekoniecznie ten, kto w amoku zaszlachtował portierkę na uniwersytecie siekierą. Ten może nie dostać kary śmierci, nawet tam, gdzie ta kara śmierci jest. A więc no, wykorzystywanie tego akurat tragicznego mordu do takich no, populistycznych wypowiedzi wydaje się trochę ryzykowne. Ryzykowne również z tego powodu, że w Polsce to poparcie dla kary śmierci jest dość duże. Spora część populacji chce powrotu do kary śmierci, nie do końca rozumiejąc oczywiście, o co tu chodzi, bo mało kto się przecież zna na prawie, na wymiarze sprawiedliwości, na kryminalistyce i tak dalej.
Czy w zasadzie nikt cię nie zna. Problem polega na tym, że no, zarówno Winnicki, jak Korwin, jak Braun odzywają się do tej publiczności, która z całą pewnością chce powrotu kary śmierci, więc do tej publiczności i tak mają dostęp. Natomiast mogą stracić ewentualny dostęp do publiczności, która nie chce przywracania kary śmierci albo ma wątpliwości. To jest ta nieco szersza publiczność niż tak zwana twarda prawica. Podkreślam, prawicy w Polsce nie ma. Wszyscy jesteśmy degeneratami i w związku z prawicą z XIX wieku, tą autentyczną prawicą, która ukształtowała się po rewolucji francuskiej, w związku z nią jako żywo my nie mamy. Ani ja, ani państwo, ani Grzegorz Braun, ani Janusz Korwin-Mikke, ani Robert Winnicki. Po prostu jesteśmy zupełnie inni. No właśnie. W naszym zdegenerowanym społeczeństwie, proszę Państwa, nikt nie powstrzymał wariata ganiającego z siekierą po uniwersytecie od godziny. A widziano go i odnotowano to, ale też na szczęście, czy nie wiem, już nie chcę mówić, nikt go nie zlinczuje, bo tak samo jak nikomu się nie chce wstać z fotela, żeby zabrać komuś siekierę, wariatowi zwłaszcza, tak samo nikomu się nie chce nikogo linczować. Nikomu też się nie chce wyjść na ulicę, na manifestację jakąkolwiek. Jeszcze w innych krajach owszem, gdzie gorąca krew, tam Argentyna, Włochy, Francja, owszem, w Polsce przecież nie. Także no, te wszystkie krwawe uwagi, wymiana uwag w internecie oczywiście nie ma żadnego znaczenia, ani wpływu na nic. No, dobrze czy niedobrze, nie chcę orzekać. No i jeszcze samosąd polega właśnie na tej przedwiedzy, czy na tej doskonałej wiedzy, która pozwala bez ustalania okoliczności zaszlachtować tego, kto być może albo nie być może zaszlachtował kogoś innego. Winnicki już skazał zabójcę z uniwersytetu. Inni już na przykład wiedzą, uwaga, od razu wiedzą, że to jest Ukrainiec z polskim obywatelstwem, bo podano, że obywatel polski, ale nie podano, że narodowości polskiej, więc na pewno Ukrainiec, to ewentualnie Murzyn, ale to by się bardziej rzucało w oczy. Syn wybitnego taty, którego no, znam z Twittera, XO, czyli Szkoła Szpiegów, syn wybitnego taty z Urzędu Ochrony Państwa. XO się bardzo lubi na niego powoływać, sam ponoć nigdy nawet nie został oficerem, bo nie nadawał się do tego, ale ma dużą wiedzę i publikuje ciekawe, ciekawe dokumenty na swoim profilu. W ogóle bardzo cenię ten profil. Otóż tenże XO już wiedział, już też od razu wiedział, tak jak Winnicki wiedział od razu, on też od razu wiedział, że To był prawdziwy Polak, właśnie taki prawicowy, prawdziwy Polak, podpuszczony przez TV Republikę, chciał zamordować ministra Bodnara, bo akurat minister Bodnar był wtedy na uniwersytecie. Więc no tak, taką mamy boską przedwiedzę. No, Bóg rzeczywiście ma przedwiedzę, wie wszystko, ale ani Robert Winnicki, ani XO, Szkoła Szpiegów, nie mają tej przedwiedzy. Także no cóż, boję się, że taką przedwiedzę ma zbyt dużo ludzi naokoło. No, ja nie mam, więc się nie mądrzę, ale chcę przypomnieć jeszcze, nie dyskutując o słuszności lub niesłuszności kary śmierci, bo po prostu zresztą tak naprawdę nie mam w tej kwestii jakiegoś bardzo wyraźnego poglądu, bo mam prawo nie mieć poglądu na wszystko, prawda? No miałem bardzo przez 60 lat, czy może trochę mniej, miałem bardzo konkretne poglądy na wiele spraw. Z wiekiem to mi tam przechodzi jakoś. Wydaje mi się, że coraz mniej właśnie wiem, mam coraz mniej tej przedwiedzy, wszelkiej innej wiedzy. Przypomnę, że Europa współczesna, ta nasza zdegenerowana Europa, ten nasz, no nie do końca Zachód, bo Zachód to szersze pojęcie, dowodzi, że nie ma dodatniej korelacji między surowością kar i przestępczością, zwłaszcza zabójstwami. Przestępczość w Europie jest niska na tle świata, niekoniecznie najniższa, ale i dużo niższa niż była kilkadziesiąt lat temu. Zabójstw jest mało, w Polsce jest wręcz bardzo mało, a kary śmierci w Europie przecież od kilkudziesięciu lat albo się nie wykonuje, albo nie ma. W zasadzie już to nie ma, w kodeksach jej nie ma też od kilkudziesięciu lat, a przedtem się nie wykonywało. W Polsce to jest 30 ostatnich lat, 30 kilka ostatnich lat. No więc ten czynnik zagrożenia wysoką karą, zwłaszcza karą śmierci, nie ma wpływu, bo nie ma zabójstw, chociaż nie ma kary śmierci, tak? Czy jest ich bardzo mało. A może zabójstw przybywa tam, gdzie są imigranci, bo to jest kolejny argument naszej prawicy. Prawicy, do której się oczywiście jakoś tam, ja się też zaliczam, tak, ale zaliczam się z dużym krytycyzmem. Otóż to zależy od kraju, czy zabójstw jest więcej tam, gdzie dużo imigrantów, czy nie. Po prostu czynników przestępczości, a zwłaszcza zabójstw, jest dużo więcej niż tylko imigracja i zagrożenie taką czy inną karą, zwłaszcza karą śmierci. Poważniejsze uwagi o poważniejszych, w każdym razie może ciekawszych sprawach na tym kanale lada dzień, lada chwila. Proszę nie wyłączać odbiorników, proszę ich nie regulować również. Będzie też ciekawiej. Polecam dwie książeczki, już nie trzy, tylko dwie, bo jedna się w zasadzie skończyła. Książeczkę o wolnej Polsce w nowym świecie, którą napisałem kilka miesięcy temu.
To jest program optymistów. Napisałem, ale nie do końca, znaczy optymistów o tyle, że jeżeli liczymy na to, że w ogóle w tej naszej degeneracji da się coś jeszcze zrobić, odbić się my, nasze dzieci, nasze wnuki, no to tutaj jest pewna propozycja, jak na przykład odtworzyć czy stworzyć na nowo inny, już nie ten sam, bo się nie da, naród polski. Narodu polskiego w tym sensie nowoczesnym już w zasadzie nie ma. To była przejściowy fenomen tak naprawdę. Rewolucja, wielka rewolucja stworzyła narody w sensie nowoczesnym, nie było ich wcześniej. To rewolucja ich potrzebowała, potem rewolucja przestała ich potrzebować. Tu też opisuję tę historię tego w innej książce, no, której, jak mówię, już prawie nie ma. W tej książce Wielki Kryzys, ten proces powstawania nowoczesnych narodów i pewną hipokryzję rewolucjonistów, którzy na przykład stworzyli naród korsykański, żeby go w XVIII wieku masoni stworzyli, francuscy masoni stworzyli naród, wymyślili naród korsykański, żeby oderwać Korsykę od Genui, a kiedy <laughs> Korsyka trafiła już pod władzę Francji, to ten naród już nie był potrzebny, a nawet całkiem niedawno wręcz wycofano język korsykański na Korsyce tam z urzędów, bo był w użyciu, już nie jest w użyciu, bo ten naród już nie jest potrzebny. Jeszcze jedna książeczka, mianowicie Demokracja na bruku, czyli Zostań królem. No, propozycja dla tych, którzy chcą, prawda, wykorzystać upadek demokracji, który widzimy wszędzie, a przy tym jest tutaj historia, nieznana historia demokracji przedstawicielskiej, też wymyślonej przez masonów w XVIII wieku, demokracji rewolucyjnej, która nie jest w ogóle demokracją przede wszystkim. O czym wiemy wszyscy my, którzy głosujemy co jakiś czas i widzimy, że z tych naszych kartek wyborczych nic kompletnie nie wynika. A więc do zobaczenia niebawem, kiedy wydarzy się coś naprawdę ważnego, ja to skomentuję. A na razie do zobaczenia. Proszę oczywiście o subskrypcję nowych widzów i ewentualnie o ten rzut oka na opis filmu, gdzie jest link do mojego sklepu z książkami. Dziękuję bardzo.